Cześć mordy. Powiem wam, że w tym kraju kurwa absurd goni absurd. Odnośnie karty parkingowej wam opowiem historię. No i tak. Karty parkingowe są dla osób niewidomych, niepełnosprawnych. Ci, co mają kłopot z poruszaniem się samodzielnym. Zadzwoniłem do PCPR-u, do spraw orzekania. I co się okazało? Że jedni mają tak w orzeczeniu napisane, a drudzy tak. I ja mam na przykład orzeczenie o stopniu niepełnosprawności, niezdolny do samodzielnej egzystencji i tak dalej, że mam trudności w poruszaniu się samodzielnym i tak dalej, no bo to jest, że nie może się osoba sama poruszać, na przykład jak ktoś ma problem z chodzeniem, problem ze wzrokiem, nie, to musi tam korzystać z pomocy innych i tak dalej. Punkt 9. Jedni mają napisane, że są przesłanki do uzyskania karty parkingowej, a drudzy mają, że nie mają wskazań do uzyskania karty parkingowej. Chociaż jedni i drudzy mają na przykład, osoby widzące na przykład mają karty parkingowe, ci co się dobrze poruszają, jeżdżą sami na rowerze, mogą mieć karty parkingowe, a osoby niewidome mają, niektórzy mają przesłanki, a niektórzy nie mają przesłanek. To jest w zależności od tego, co mają napisane w orzeczeniu, nie? Czyli teraz ja, jeżeli jestem osobą niewidomą, mam problem się z poruszaniem, to jedni mogą mieć kartę, drudzy nie mogą mieć karty. Bo to chodzi o punkt 9. Co wy o tym sądzicie? Przecież to jest chore. Po mojemu taki zapis. Myślałem, że sobie wyrobię kartę parkingową, bo nieraz jak gdzieś tam z kimś pojadę czy coś, to bym mógł zaparkować. No a tu się okazuje, że ja mam tak jakby, mam problemy z samodzielnym poruszaniem się wszędzie, ale nie mam przesłanek do pozyskania karty parkingowej. Czyż to nie jest piękne, co się dzieje w tym kraju? Orzeczenie jest wydane w 2004 roku, chyba 13 maja. I teraz jakbym chciał coś takiego zrobić, to oni muszą mnie <laughs> nowo, nowo orzeknąć. Czy czasami, kurwa, mi oczy nie odrosły, nie? Na przykład tam, że teraz muszę orzeczenie od okulisty wziąć, dokumentację medyczną dołączyć do tego, która Bóg wie gdzie jest.
I teraz nie wiadomo, czy ja w ogóle taką kartę bym uzyskał, bo to też nie zależy ani od prawa, ani od jakiegoś tam czegoś, tylko to, co orzecznik mi napisze w orzeczeniu. Czyli może być jeszcze tak, że mi cofną orzeczenie. No. Powinni się tym ktoś się zainteresować, bo takie przepisy to są chore, że jedni niepełnosprawni mają problem z poruszaniem się i tak dalej, a są bardziej sprawni niż ja i mogą mieć na przykład kartę parkingową, a teraz drudzy, którzy nie widzą, mają problem z poruszaniem się, muszą korzystać z pomocy osób trzecich, nie mogą mieć takiej karty, bo nie wnoszą przesłanek. Pozdrawiam, mordy, do usłyszenia, do zobaczenia. Zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz, podajcie to dalej, niech się materiał niesie. Pozdro.